Ja zmieniłem na przykład wielu osobom życie i teraz patrzcie, jaki jest myk. W ileś lat mojego życia i nauki poświęciłem na to, żeby czegoś się nauczyć, podzieliłem się, dziękuję, jest wymiana. Ale to jest nieprawdopodobne, jak ktoś napisze posta, przeczytałem taką książkę, wyniosłem z tego to, to i to, oznaczy mnie, czy to na Instagramie, czy tutaj. I teraz patrzcie, jaką to ma moc, bo nie zdajecie sobie z tego sprawy, jak nieprawdopodobnie mocne jest to, jak ktoś daje więcej od siebie, nie oczekując niczego w zamian. To jest nieprawdopodobne. I teraz tak, wy sobie nie zdajecie z tego sprawy, ale ja mam w głowie z tyłu, no dzisiaj jestem tego świadomy, kiedyś tego nie byłem świadomy. Osoby, które więcej lajkują moje zdjęcia, częściej je udostępniają, pomagają mi bezinteresownie, nawet w takich błahych sprawach, jak udostępnienie głupiego wydarzenia. Ja jestem skłonny tym osobom pomóc. Ja jestem skłonny tym osobom 1000 razy bardziej pomóc niż takiej, która nie robi nic. I to jest takie z tyłu głowy, że patrzę na tą osobę, ja widzę tą osobę, ja mam ochotę jej pomóc. Dlaczego? Bo ona bezinteresownie pomaga mi. I teraz wy musicie zrozumieć, że jak wy piszecie post i oznaczacie moje nazwisko, ja się robię taki dumny. To jest takie fajne, to jest niesamowite. Bo bardzo mało się z tym spotykamy, że ktoś, żeby kogoś za coś chwalił. To jest masakra. A teraz mamy szkołę Master Dance, bo ja znam waszą sytuację, jesteśmy już tutaj jedną rodziną. Jak często wy chwalicie Ewę i Romana za to, co oni wnieśli do waszego życia? Już pomijam, że tanecznie jesteście już kosmitami, to co się wydarzyło przez ostatnie miesiące. Ile razy wy im dziękuję powiedzieliście? I to jest masakra. Ile razy powiedzieliście swoim rodzicom, że dziękujecie za to, za tamto, za siamto? Ile razy powiedzieliście im, że ich kochacie? Teraz wy musicie skumać, jaką to ma niesamowitą wartość dla tej drugiej osoby. I teraz jak wy wyjdziecie z tego szkolenia i wy spompujecie tak to, co się wam najbardziej podobało, będziecie lajkować, udostępniać wszystko, co się będzie związane z FTC, czy tam z obsesją doskonałości, ja to widzę. I teraz kiedyś, jak ktoś z was do mnie przyjdzie po, nie wiem, po pomoc, po radę, po współpracę, to ja jestem 1000 razy bardziej chętny pomóc osobie, która wierzy w to, co ja wierzę, która udostępnia rzeczy, które ja tworzę. Także zobaczcie, że to nie są żarty, to co się dzieje w internecie. Wy nie macie pojęcia, jak mocne są te zależności, które się tworzą.
Dlatego jak ktoś coś wnosi wartościowego do waszego życia, nie piszcie mu tak jak ja mam codziennie jedną, dwie wiadomości: Dawid, dziękuję, zmieniłeś moje życie. Fajnie, jest mi na sercu lepiej. Ale dlaczego mi na tablicy ktoś tego nie napisze? Dlaczego wszyscy ludzie się o tym nie dowiedzą? Bo ja naprawdę wielu osobom pomogłem. I teraz fajnie, że Ewa i Rowan są super. Dlaczego o tym cała Polska nie wie? I nie mówię taneczna. Wszyscy o tym powinni wiedzieć, co oni sobą reprezentują. I teraz to jest wasza rola, żeby tak było. Bo my jako trenerzy dajemy z siebie maksa, żeby sprawić, żebyście wy byli wyjątkowi. A ile wy z siebie dajecie, żeby sprawić, żebyśmy się my chociaż przez chwilę poczuli wyjątkowo? Musi Luka z Dimą Mistrzostwo Polski zrobić, żeby był dobry powód powiedzieć dziękuję? Nie można zrobić posta, jak coś jest na zwykłej prozie dnia? Musi wam, nie wiem, mama, tata odejść, żeby pójść na grób i powiedzieć: Boże, jak ja cię kochałem. Problem jest, żeby pójść i powiedzieć to teraz. Także zrozumcie, jaką to ma moc. Nie macie pojęcia, jak to działa. I teraz patrzcie, jaki jest myk z Rolandem. Powiem ten myk, bo to jest po prostu przehit. Dlaczego współpracuję z Rolandem? Bo część z was wie, trener się zmienił, mamy Rolanda. Teraz słuchajcie hit. Z Rolandem się zawsze gdzieś tam znaliśmy, kojarzyliśmy, bo mieliśmy wspólnych znajomych, ale jak Roland tu był na szkoleniu, przeszliśmy to szkolenie, ja po pierwsze od znajomych, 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 ja się dowiedziałem, że on się bardzo dobrze wypowiadał na temat tego szkolenia. Druga rzecz, Roland, zdjęcie, które my sobie zrobiliśmy tutaj na tle obsesji, miał na komputerze, na pulpicie nas dwóch. <laughs> I teraz tak, patrzcie na myk. Pewnie dlatego, bo nigdy profesjonalnej sesji nie miał i to zdjęcie na pewno naprawdę było fajne. Ale słuchajcie, do mnie to doszło i tam ktoś ha, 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 że o, jesteście razem na pulpicie. Moi drodzy, dla kogoś to jest ha, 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 a ja wiem, że chłop wierzy w to, co ja wierzę. Ja wiem, że my się rozumiemy na poziomie tego dlaczego. I teraz tak się zbiegło, że w końcu się udało współpracować, ale ja dlatego współpracuję, bo jest ta właśnie komunikacja. I teraz wy nie znacie mocy tego właśnie pomagania innym. Nie znacie mocy udostępniania, komentowania, wspierania. Nie znacie dnia ani godziny, kiedy ta cała dobroć, którą dacie dla kogoś, wróci do was. I musicie to mocno, mocno, mocno zrozumieć, że to jest nieprawdopodobna wartość i ta zasada wzajemności zawsze działa. Jak będziecie wnosić wartość dla świata, to dla was wróci. I teraz hitem jest to, że wy się macie koncentrować na tym, żeby jak najwięcej dobrego robić dla innych. Wtedy będziecie zarabiać pieniądze. Bo jak się skupicie na pieniądzach, zapomnicie o tej drugiej osobie. A to jest najważniejsze w tym wszystkim. Także to taka sztuczka i magiczka.